Trzeci rozdział od jedenastego do trzynastego wersetu. To też rzekł Pan do niego, dlatego że o taką rzecz prosiłeś. O co chodzi? Salomon w szczycie, inaczej, na początku swojego chodzenia z Bogiem jako król, modli się do Boga. Salomon, król Salomon. I mówi tak. Boże, daj mi mądrość. I Bóg mówi do niego tak. To też rzekł do niego, do niego Bóg, dlatego że o taką rzecz prosiłeś, a nie prosiłeś dla, dla siebie ani o długie życie, ani nie prosiłeś dla siebie o bogactwo, ani nie prosiłeś o śmierć dla twoich wrogów, lecz prosiłeś o rozum, aby umieć być posłusznym prawu. Przeto uczynię zgodnie z twoim życzeniem, oto daję ci serce mądre i rozumne, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą i takiego jak ty również po tobie nie będzie. Oprócz tego, ważne słowo, oprócz tego daję ci to, o co nie prosiłeś. To jest mistrzostwo świata. I to jest duchowa zasada, zaraz ją zobaczymy. A więc bogactwo, sławę, takiś takiego męża jak ty nie będzie między królami po wszystkie twoje dni. I faktycznie facet poszedł jak przecinak. Jak podliczyłem sobie ostatnio jego dochody, to było sto tysięcy dolarów dniówki. Wziąłem kalkulator i podliczyłem, ile on tam miał cashu. Dobrze stał, co? Popłynął po nim. Przez kobiety. Tak? Niczym go nie mógł diabeł trafić. Kobietami go trafił. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie poszedł na kompromis, był nieposłuszny. Ale wiedział, że powinien być posłuszny. Zobaczcie, o co prosił Salomon. O rozum, aby być posłusznym. Posłuszeństwo jest ponad długim życiem, ponad bogactwem, ponad wolnością. Ponad wszystkim jest posłuszeństwo. Zrozum. Posłuszeństwo jest najlepszą inwestycją, jaką możesz zacząć robić tu na ziemi. Posłuszeństwo, czyli uważne słuchanie i wykonywanie tego, co mówi do ciebie Bóg. Przez swoje słowo, jak i przez wewnętrzne przekonanie, wewnętrzny głos i wiele innych rzeczy, które są e, słowami Boga. Posłuszny człowiek. Ktoś do mnie, ludzie mówią do mnie tak, ty jesteś pyszny, dumny. Ja mówię nie, ja jestem pokorny. Pokorny. Pokora polega na tym, że jestem świadomy, od kogo jestem zależny, jestem tej osobie posłuszny. Jak jesteś posłuszny Bogu, to będziesz odważny, silny, nie będziesz miał kompleksów, rozumiesz? Będziesz chodził w prawości, a diabeł będzie mógł ci nagwizdać na palcach u nóg. Rozumiesz? Tyle będziesz mógł, mógł, nic ci nie zrobi. Jak będziesz posłuszny, a jak będziesz nieposłuszny, to będziesz miał pojechane w życiu. I Bóg nie będzie mógł ci pomóc. Rozumiesz? Oczywiście Bóg cię potem będzie wyciągał znowu z twojego kanałku. Tylko ja jestem profilaktykiem, a więc ja jestem zawsze za tym, żeby do pewnych rzeczy nie doszło. Rozumiecie? Nie doszło. Po co to brać komu adwokata, jeździć na widzenie, jak można nie trafić do więzienia?
Po co to wydawać ogromne pieniądze na rekonwalescencję, jak można się nie rozchorować w życiu? Po co to wychodzić z długów, jak można nie popaść? Rozumiecie? Jak już popadliśmy, jak już się rozchorowaliśmy, jak już zrobiliśmy jakiś bałagan w życiu, no to Bóg nam pomaga, ale to jest plan Boży B, a nie A.
Tam będzie to zabijaczu.
Boży plan A to jest dziecko moje, chodź w posłuszeństwie, a diabeł cię nie trafi. To jest dla mnie coś, czego ja chcę w swoim życiu.
Nie koło mnie musisz.
Ja chcę być nieustrzelonym, a nie ustrzelonym i leczonym. Panie, ulecz! Ludzie w kraju, w naszym kraju chrześcijanie, oni biegają i ulecz, ulecz mnie, podnieś mnie, podnieś mnie. Tak, on podnosi, bo to dobry tatuś. Ale można nie upaść. Ale można nie siedzieć w kanale. Po co to w małżeństwie się przepraszać, jak się można nie pokłócić? Czyż nie lepiej było się nie kłócić? Lepiej, ktoś mówi, ale to jest idealizm. Zaraz. Niekoniecznie. Jestem z jedną kobietą dwadzieścia parę lat już. Wiem, w czym byliśmy, wiem, w czym jesteśmy. Po prostu. Wiem, jak można żyć i do jakich rzeczy można dojść. Ja się nie boję upadków, żebyście mnie dobrze zrozumieli. Ja się nie boję grzechu, ja się w ogóle nie boję grzechu. Wiem, ja to upadnę, za dziesięć minut idę, mogę dalej służyć Bogu, obmywam się w krwi Jezusa, lecę do przodu jak przecinam. Ale tu nie chodzi o to, bo często się można poranić. Tak? Jeden mój przyjaciel narobił sobie kłopotów w życiu. Powiedziałem mu, wsadziłeś rękę w pysk szczupaka. Mając rękę w pysku szczupaka, zawołałeś: tatusiu, wsadziłem rękę w pysk szczupaka, ratuj. Bóg mówi, dobrze, wyciągaj. Tato boli, bo szczupak ma zęby zagięte do tam, w tamtą stronę. Tato boli! Bóg mówi, wyciągaj, uleczę ci rany. Ale tato, myślałem, że nie będę poraniony. Jak wsadziłeś, to będziesz. Ja uleczę rany. Wyciągaj pazurek. I trzeba wyciągać. I skórka, i mięśnie zostają na zębach szczupaka. Potem tatuś przychodzi, kładzie swoją świętą rękę i uzdrawia cię. Ale na groma było pchać pazurek szczupaka. Taki ewangelista Carl, Carl Gustav Seweryn ze Szwecji pojechał kiedyś z żoną sobie, słuchajcie, na wakacje i mówi do żony tak: kochanie, oni tam nad takim jeziorem czy nad morzem latali na takich spadochronach, słuchajcie. Spadochron był podczepiony do linki, motorówki i motorówka ciągnęła linkę i się leciało na tym spadochronie za motorówką. On mówi, kochanie, ja sobie na tym spadochronie polecę. Żona mówi, jak uważasz. Facet już taki był, koło pięćdziesiątki.
Zapiął się w te szelki, ten spadochron z łódki, łódka leci na tym spadochronie. I on potem świadectwo składał w Kaliszu, jak byłem, on mówi tak: lecę na tym spadochronie i już żałowałem, że lecę, jak tylko się wznosiłem. I mówię, Boże, Boże, a pod nim w ogóle wiesz, już z dziesięć pięter, nie? Woda w ogóle, Boże, pomóż. Boże, pomóż. I mówi, wiecie, co do mnie powiedział? Mówi, czy ja cię prosiłem, żebyś się zapinał w te szelki i tutaj latał? Mogłeś nie mieć tego doświadczenia, a teraz pomóż? Pomogę ci. Dam ci odwagę. Rozumiesz? Ja pomogę ci. Moje pytanie do ciebie jest takie. Czemu ty tam wlazłeś? A więc posłuszeństwo jest w stanie doprowadzić nasze życie do miejsca, w którym my nie wejdziemy w pewne rzeczy nigdy. Z pewnymi ludźmi nigdy nie wejdziemy w pewną kooperację, nie wejdziemy w pewne systemy myślowe, co wszystko zaowocuje sukcesem w naszym życiu. Brat Derek Prince, mądry człowiek, modlił się w ten sposób. Boże, pomóż mi, abym do mojej świętości dochodził nie przez doświadczenia, tylko przez posłuszeństwo. Bo są zawsze dwie drogi. Przez posłuszeństwo albo przez doświadczenia. I ja też nie chcę doświadczeń. Ja nie kozaczę. Mnie nie zależy, żeby potem mieć takie świadectwa. Ale przeszedłem trudne sprawy, a Pan mnie wyciągnął. A ja nie chcę takich świadectw. A ja chcę mieć takie świadectwo, które mówi tak. A przyjąłem mądrość od Pana i nigdy nie wszedłem w kanałek. Kiedyś e, fajnie byliśmy na jakimś spotkaniu i ja głosiłem najpierw, składałem swoje świadectwo o tym, co tam robiłem w życiu, jak, nie, jak podka- potem spotkałem Boga i po mnie wyszedł taki człowiek i powiedział taką fajną rzecz. Ja nigdy nie siedziałem i nigdy nie złamałem prawa. I ja mu zacząłem brawo bić temu człowiekowi, bo to było, to było takie ładne. Wczoraj, przedwczoraj w, w, w Częstochowie, tam w kościele, e, chrzciliśmy jedną kobietę, a potem podszedł taki facet i mówi: pastorze, ja też już się chcę ochrzcić. Mówi, już się teraz chciałem ochrzcić, ale tak sobie pomyślałem, że ja nie mam takiego dobrego świadectwa. Co ja opowiem? No z czego ja się nawróciłem? Ja mówię, bo ty dobry człowiek jesteś. No mówi, no ja jestem dobry człowiek, ja byłem dobry człowiek. Zanim się nawróciłem, byłem dobry i teraz jestem dobry. Ja mówię, ja wiem. Mówię, a dlaczego ty się nawróciłeś? Mówię do Boga. On mówi, no bo poczułem taki ciężar grzechów na sobie. Ja mówię, to ty, widzisz, zobacz, to ty dobry człowiek byłeś, a jednak zobaczyłeś, że jesteś grzeszny. On mówi tak, ja mówię, no to weź to powiedz na tym świadectwie, jak tam będziesz gadał do tych ludzi. Bo to się okazuje, że to dobrzy muszą się nawrócić, no.
Że to się musi zły nawrócić, się dobry musi nawrócić. Bo Bóg się nie zajmuje, Bóg się w ogóle nie porusza w parametrach dobra i zła. On jest tylko dobry, ale On się nie porusza w parametrach dobra i zła. W ogrodzie Eden zauważyliście, kto reklamował drzewo poznania dobra i zła? Dwa? Znaczy zła? Magister inżynier Lucyfer. To on siedział w skórze węża na drzewie poznania dobra i zła. Bóg to w ogóle powiedział Adamowi i Ewie, w ogóle nie dotykajcie tego drzewa, nawet nie próbujcie, tam się nie patrzcie w tę stronę. I źle im było? Z gołym tyłkiem se latali z Bogiem, proszę ciebie, i było pięknie. Nawet wstydu nie odczuwali żadnego, było cudownie. To się zachciało poznać. <laughs> Idziemy poznać dobro i zło. Do dzisiaj skutki mamy. Rozumiesz? To jak w tym dowcipie. Wiesz, Bóg mówi do Adama, mówi: Adam, mam pewien pomysł, taki samotny jesteś, chyba coś zmienimy. Adam mówi, mam złe przeczucia, Panie. <laughs> Po prostu. To diabeł reklamował drzewo poznania dobra i zła, tak? Bóg reklamował drzewo życia. Bóg jest Bogiem życia, a nie Bogiem dobra i zła. I Bóg chce, żebyśmy posłusznie rozumieli rzeczy. On posłusznie przyjął ten człowiek słowo. My musimy posłusznie przyjmować rzeczy. Widzisz, posłuszeństwo doprowadza do tego, że do naszego życia przychodzi wszystko to, co jest dobre i pozytywne. Salomon się modli o posłuszeństwo. On się modli o to, aby być, mieć mądrość i rozum, aby być posłusznym. Zobacz, mądrość i rozum, aby być posłusznym. A Bóg mówi, że tego chcesz, to zobaczysz, co jeszcze ci dam. Bogactwo, sławę, ochronę, prowadzenie. Kochani, pragnijmy być posłuszni. Nie flirtujmy z szatanem poprzez nieposłuszeństwo. Nie myślmy sobie, że my możemy być nieposłuszni. Jeżeli cokolwiek przeczytasz w tej Biblii i zrozumiesz to z inspiracji Bożego Ducha, natychmiast wprowadzaj to w czyn. Natychmiast wprowadzaj w czyn. Nie jutro, nie pojutrze. Jak dzisiaj się zorientujesz podczas tego spotkania, że masz na pieńku z jakimś człowiekiem jeszcze, rozumiesz? A możesz z nim załatwić swoje sprawy, tak? To jeszcze dziś powinieneś do niego zadzwonić i powiedzieć: sorry, stary. Rozumiesz? Po prostu. Jeżeli coś przeczytasz w tej Biblii i zrozumiesz, to powinien zacząć to stosować, zacząć być posłusznym. Posłusznym.
Posłusznym. Jest takich dwoje ludzi. Zadzwonił do mnie jeden człowiek, dzwoni do mnie ze Sztokholmu. Nawrócił się do Jezusa. Wiecie, co robi? Lata po Sztokholmie z takim wielkim banerem Jezus żyje. Po polsku i po szwedzku. Ogłasza wszystkim, że Jezus żyje. Nawróciła się jego konkubentka. To się tak nazywa konkubina. Nie wiem, jak konkubentka, jakkolwiek. Coś tam. Narodziła się z Bożego Ducha. Dzwonią, dzwoni do mnie ona. Co ja mam robić? Jest dziesięć lat młodsza od niego. Co ja mam robić? Mówi w ogóle, w ogóle, szok, szok, szok. Ja mówię, no stop, stop, obydwoje. O. Po pierwsze mówię, czy zechcecie być posłuszni? Tak jest. Dobrze, powiem wam, co robić. Powiem wam, co robić. Mówię, najpierw przestańcie ze sobą spać, póki ślubu nie weźmiecie. Cisza w telefonie. Trudna sprawa. Ja mówię, ale dacie radę. Ale czy to Bogu potrzebne? Mówię, Bogu niepotrzebne. Wam potrzebne. Musicie, musicie zacząć od czegoś uczyć. A dwa, potrzebne jest tym ludziom, którzy będą na was patrzeć. Rozumiesz? Po prostu. Po drugie, mówię, znajdźcie sobie jakąś społeczność. Lata po Sztokholmie szuka społeczności. Dzwoni do mnie, tak. No w tej to to i to się dzieje. No nie, ja mówię, uciekaj stamtąd. W tej to i to, ja mówię, uciekaj. <laughs> Ciężko mu znaleźć tą społeczność. Ciężko, mówi, ochrzcić się chcemy. Ja mówię, pytaj Boga, mówię, no co ci poradzę, ja cię nie pojadę, nie ochrzcę do tego Sztokholmu. Poszli, słuchajcie, na jakiś kanał, ona ochrzciła jego, on ją. W ogóle ty, Messerschmitty, nie? Bóg cały czas pokazuje, że można, że można. Kupę czasu nie miał pracy, tak? Ja mówię tak, teraz będziesz się modlił, mówię o pracę, no nie? Następnego dnia dzwoni ty, dzwonili z urzędu pracy, jest praca dla mnie w Szwecji, wiesz, nie? W tym. Ja mówię, okej, super. Posłuszeństwo niesie za sobą sukces. Przyjaciele, posłuszeństwo niesie sukces, a nieposłuszeństwo niesie porażkę. Nieposłuszeństwo to jest flirtowanie z diabłem. Diabeł mówi, co ci zależy, przecież masz swoje toki myślowe. A. I jeszcze jeszcze diabeł, diabeł mówi, Bóg jest miłosierny, wybaczy ci. Bóg ci wybaczy, przyjacielu, to nie chodzi, że ci Bóg nie wybaczy. Bóg ci wszystko wybaczy. Rozumiesz? Ale przez twoje nieposłuszeństwo przyjdzie do twojego życia diabeł, tak? Który jest zimnym draniem. I zrobi ci takie koryto z życia, taką oborę. Rozumiesz? Że będziesz znowu leciał do miłosiernego Ojca i mówi, tato, ratuj, bo już siedzę potąd w gnoju.
A tata cię będzie znowu brał za uszy i wyciągał z gnoju. I cię tak wyciągnie i powie, dziecko moje, może już nie bierz tych kąpieli błotnych. Tylko może tak się zacznij zachowywać po ludzku. Wiecie, ja mam plan dla swojego życia. Zamierzam żyć sto dwadzieścia lat na tej ziemi. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności i sukcesie. Dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo mogę. Bo mogę! Bo mogę! Mogę być szczęśliwy, mogę być zadowolony. Mogę. Mogę przechodzić trudności. Życie chrześcijanina jest trudne. Ono nie jest łatwe. Ono jest trudne. Bo są przeciwności, przychodzi grzech, przychodzą demony, yy, o, o, okoliczności różne, świat naciska na nas, tak? To nie jest droga usłana różami. Ale mogę, mogę w tym zwyciężać. Kiedy? Kiedy będę posłuszny. Król Dawid co powiedział? Z tobą przesadzam każdy mur i rozbijam każdą drużynę. Z kim? Z tobą. Będąc posłusznym tobie. Ale widzimy, kiedy Dawid był nieposłuszny. Zawsze se narobił takiego bydła, że nie pytaj. Wszyscy szli na wojnę. Cała armia na wojnę, wysłał armię na wojnę. Sam chodzi po pałacu i się nudzi.
I zobaczy.
Patrzy przez okno. Jakaś kobieta. Prysznic bierze. Mówi, wdepnę do niej. Już się zaczęło.
Jazda.
Wdepnął. Natychmiast przyszły demony do niego. Zaproponowałem mu takie rozwiązanie. Jak już z nią spałeś, tak? To teraz nikomu nie mów. Najpierw demon kłamstwa przyszedł. Nikomu nie mów. To on już chodzi. Ja już sobie wyobrażam. Ja wiem, on miał piękne... Ja on był, on, Dawid miał piękne serce. Mamy takiego jednego wstawiennika w naszej, w naszej służbie wstawienniczej. I to jest przedziwny człowiek. I ten człowiek, on ma dziwne przeżycia z Bogiem. Bardzo dziwne. Ja, ja nie mam takich przeżyć jak on. Może będę miał, nie wiem, jakby... Ale on ma dziwne przeżycia. Ten człowiek został kiedyś przeniesiony w duchu w czasy króla Dawida. I on widział króla Dawida. I on do mnie, on mówi do mnie, Artur, ja tam nie mówię o tym wszystkim, tobie powiem. I on mi powiedział, co on widział, wiesz. Jakby go tak przebadali psychiatrzy, to powiedzieli rok. Ale wiecie, co on mi powiedział? Jak on mi powiedział, że on zobaczył króla Dawida i zobaczył jego twarz, ja mówię, mówię, jak wyglądał? On mówi, był tak piękny, Artur. Był tak piękny. Mówi, że ja byłem w szoku. I tylko to zobaczyłem, zobaczyłem to piękno. Widziałem Boże piękno na tym człowieku. Jakby wizualizację pewną zobaczył. Bóg mu coś pokazał przez to, nie? W tej wizji. Chodzi o to, że e, jeżeli, jeżeli my e, rozum, jeżeli my rozumiemy to, to widzimy, że Dawid, że Dawid był tym człowiekiem według serca Boga. Jednak kiedy on, kiedy on zbłądził, to do niego również przyszły demony.
Mhm.
Za chwileczkę przyszedł, przyszedł demon, proszę ciebie, śmierci do niego.
Przyjaciela.
I mówi tak, to teraz zabij, to teraz zabij jej męża.
Bo On stoi wam na drodze. Prawda? Czyli widzimy, że Dawid przez swoje nieposłuszeństwo też się wpakował w kabałę. Apostołowie przez swoje nieposłuszeństwo w kabałę się wpakowywali. Święty Piotr. Rozumiesz? Święty Tomasz po kolei. W straszne problemy się pakowali. Święty Paweł się wpakował w, w kłopoty różne przez swoje nieposłuszeństwo. Nie ma takiego człowieka, który przez nieposłuszeństwo nie narobiłby sobie problemów w życiu. A więc co? Musimy być posłuszni. Musimy podjąć decyzję o posłuszeństwie.